Jak sobie radzić na przykład z tym, że jestem zdenerwowana albo z tym, że czegoś mi się nie chce i nie mogę się do tego zabrać. Zapewne wielu z Was zastanawia się, po co ja w ogóle takie rzeczy nagrywam i opowiadam. Ano właśnie dlatego, że okazuje się, że wszystko, co jest dla mnie oczywistym, prostym i naturalnym, dla wielu nie jest. I kiedy zaczęłam odkrywać takie rzeczy, że nie mogę oczekiwać od ludzi, od świata, że oni pewne rzeczy umieją, że rozumieją, że wiedzą, jak do nich podchodzić. Jak zaczęłam to rozumieć, to zaczęłam ludzi też uczyć. I wielu wokół mnie uczę. I gdziekolwiek ty jesteś, cokolwiek robisz, na jakimkolwiek jesteś etapie życia, jeżeli wyszedłeś z domu, w którym cię niczego nie uczono i widzisz, że nie umiesz, widzisz, że na tle innych ludzi nie masz własnego zdania, widzisz, że nie znasz odpowiedzi na różne pytania, że będąc dorosłą osobą nie wiesz pewnych rzeczy na pewno, że wszystko odbywa się na bazie tego, co czujesz, jaki masz dzień, jak wyszło, jak inni spełnili twoje oczekiwania, że ciężko jest ci być osobą sprawczą, to szukaj nauczyciela, to ci pomoże. Jeżeli mama cię nie wychowała, tata ci nie pokazał, szukaj ludzi, którzy cię wychowają i ci pokażą. Szukaj ludzi, którzy pomogą ci wiedzieć, nie domyślać się, nie szukać w internecie, ale wiedzieć. Wiedzieć, że coś jest pewne. Wiedzieć, że właśnie tak należy. Człowiek musi mieć takie kotwice w swoim życiu. Musi mieć takie miejsca, takie stwierdzenia, takie pragnienia, albo takie obowiązki podejmować w życiu, że wie o tym, że one są na pewno konieczne. Więc jeżeli nikt ci nie uczył, nie pokazywał dróg, nie tłumaczył świata, nie pokazywał, jak sobie radzić, na przykład z tym, że jestem zdenerwowana albo z tym, że czegoś mi się nie chce i nie mogę się do tego zabrać. Jeżeli cię nikt nie uczył, szukaj kogoś, kto cię nauczy. Niestety, nawet to, że ja do ciebie tutaj mówię, a ty mnie słuchasz, za co bardzo ci dziękuję, nie pomoże. Musi być ktoś, kto rzeczywiście podejdzie blisko. Musi być ktoś, z kim będziesz mógł rozmawiać i z kim będziesz mógł swoje myśli dzielić, swoje wątpliwości dzielić. Musi być ktoś, kto ci po prostu wesprze, poprowadzi, potowarzyszy. Jest to szalenie ważne i wtedy ty staniesz się osobą dojrzałą, dorosłą, osobą, która wie i która będzie śmiało kroczyć przez świat, która będzie wiedzieć, w jakim kierunku iść, a jak nie wie, to będzie wiedziała, kogo zapytać. Jak nie wie, będzie wiedziała, gdzie przeczytać. Jak nie wie, będzie wiedziała, do kogo się zwrócić, żeby wiedzieć. I wtedy już wychowanie następnego pokolenia jest łatwe. Więc jak nie przegrać życia, jak nie przegrać rodzicielstwa, jak nie przegrać małżeństwa? Uczyć się.
Uczyć się, ale nie ode mnie. Nie tutaj. Od realnych osób wokół ciebie. Szukać kontaktów wprost, zadzwonić, porozmawiać, dopytać, pojechać na jakiś wspólny czas, na jakieś warsztaty. Uczyć się od żywych ludzi, którzy stoją obok ciebie, do których możesz wyciągnąć dłoń i ich dotknąć. Wtedy zmiany przyjdą na pewno do twojego życia i na pewno się nie zgubisz i na pewno ci się uda zrobić wszystko najlepiej, tak jak dasz radę, tak jak ci wystarczą siły w tym czasie. Realna, żywa, ciepła w dotyku obecność jest potrzebna każdemu z nas.